Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przemek, a to jest odcinek z serii poradników dotyczących redstone'a. Dzisiaj zajmiemy się tym, co widać już po mojej, mojej prawej stronie, po lewej stronie ekranu ogólnie, czyli drzwiami, których nie da się otworzyć za pomocą przycisku, dźwigni i czerwonej pochodni, a jedynie za pomocą właśnie mechanizmu, który wyznaczyliśmy do otwierania tych drzwi. Dobra, a więc tak. Znajdujemy się teraz na wersji Minecrafta jeden cztery sześć. Jest to ważne, ponieważ niektóre systemy mogą nie działać na następnych wersjach. I teraz przelećmy się może szybko do miejsca, gdzie przygotowałem nasz jakby taki pokój testowy. Pokój. Miejsce. Tutaj w skrzynce mam e, trochę e, przycisków i pochodni. I zaraz zademonstruję, o co chodzi. Te drzwi, mimo że są zamknięte, możemy je otworzyć oczywiście tą dźwignią. E, możemy je także otworzyć e, przyciskiem albo pochodnią, którą postawimy przed drzwiami. Czyli możemy do nich dostarczyć energię i w każdym momencie je otworzyć. Te drzwi natomiast możemy otworzyć tylko i, za, tylko i wyłącznie za pomocą e, dźwigni czy tam innego systemu doprowadzającego energię. Jeśli postawimy tutaj pochodnię, e, przycisk, cokolwiek, tak czy siak nie będą one e, posłuszne i nie otworzą się. Dlaczego tak się dzieje? Otóż, jeśli przyjrzycie się uważnie, pochodnia pod tymi drzwiami jest zapalona, natomiast pod tymi jest zgaszona. Do drzwi, na które wpłynęła już energia, nie możemy ponownie dostarczyć energii, no to by było bez sensu. Energia plus energia i tak równa się energia. Natomiast tutaj, jeśli mamy brak energii i dostarczymy energię, wtedy drzwi się otworzą, czyli zmienią swój stan. E, jak wykonać takie drzwi? Jest to banalnie proste. Naprawdę. E, wystarczy, jeśli mamy jakiś tam, tam swój korytarz, załóżmy, coś takiego. I nasze drzwi mają stać tu. Nie stawiamy je w ten sposób, a niszczymy sobie te dwa klocki, stawiamy drzwi tu. No i następnie odstawiamy te dwa klocki. W ten sposób nasze drzwi będą otwierać się w bardzo podobny sposób jak te, ale należy zauważyć, że zawiasy znajdują się po drugiej stronie ściany. To właśnie sprawia, że dopiero przy dostarczeniu energii drzwi się zamkną, a przy jej zabraniu otworzą się. To byłby To by było na tyle z tego króciutkiego poradnika dotyczącego właśnie jak z, stworzenia takich drzwi. Sądzę, że jest to dosyć przydatne, szczególnie w jakichś systemach, gdzie na mapkach Escape potrzebujemy właśnie zrobić, że jedynie za pomocą tam jakiejś, jakiejś kombinacji dźwigni albo coś tam możemy otworzyć nasze drzwi, które prowadzą do następnego pomieszczenia. Uważam, że pomysł jest całkiem fajny. No, nie pamiętam, kto dokładnie mi o nim powiedział, ale naprawdę polecam wam z niego skorzystać. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, to naprawdę motywuje do dalszej pracy. Możecie również film skomentować, dodać do ulubionych. Polecam także zasubskrybować mój kanał, aby być na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami. No i to tyle. Ja nazywam się Przemek. To był kolejny odcinek z serii poradników dotyczących Minecraft. No i cześć!